Siema widzowie. Dzisiaj drugi odcinek z naszego survivala. Tak, oczywiście znowu z gumisiem, a jak inaczej. No i wychodzimy z tej dziury oczywiście, no bo, no bo no, musimy. Tak, siema widzowie. No i co, zaczyn... w sensie... No zaczynamy drugi, drugi odcinek. Gdzie ty miałeś tą kopalnię w ogóle? Zaprowadź mnie. Bo kopalnia chętnie się przyda. Może jaki, jakiś węgiel będzie, czy co? Oś. No nieźle. O kurde. <laughs> Ale niezła ta kopalnia. Trochę budulca mam, więc, o, więc jest git. Tu jeszcze. Co? O kurde. O kurde. Ale tam nie idziemy, bo tam dużo mobów, choć tam jest żelazo, widzę. Później po to pójdziemy, okej? Później. A, po węgiel idziesz? Dobra, to leć. Ja lecę do tamtej kopalni. Ja mam budulec, więc aż tak źle nie będzie. Spróbuję robić jakieś schody. Możesz iść po jedzenie. Hmm. Za późno, bo już idę do tej kopalni, którą mi pokazałeś wcześniej. Będzie tu coś fajnego, czy nie będzie? O! Żelazo. Mam żelazo. Hup. Dobra. Się udało. Dobra, gdzie to żelazo? Tutaj, okej. Żeby żadne moby mnie tu nie dopadły, no bo ja mam Fullbrighta, nie? Więc ja nie wiem, czy jest ciemno, czy nie. W sensie, czy jest ciemno, czy nie, no to na podwórku wiem, ale w kopalniach nie za bardzo. O, widzę twój nick. Yy, dobra, tu coś będzie. O, kolejny. Kolejny iron. Aha, super. Doceniam. <laughs> Doceniam, że się podejmujesz czegoś takiego. <laughs> Tutaj nic nie ma. Będzie coś tu jeszcze, czy już nie będzie? Tam są kripusie. O, kolejne żelazo. Nasze ulubione kripusie, które kiedyś mi wybombardowały dom. Za to, za to ja naprawdę bardzo lubię. E, tam idzie zombiak.
Dobra. Ja już lepiej stąd idę. Eee, od razu będę szukał coś nowego, może będzie. O kurde, zombiak idzie za mną. Się dziwię, że on podejmuje szukania kogoś takiego jak ja. Aha. Akurat mówią zombiaku, a ten zginął przez zombianka. Ale super zbieg okoliczności. Co nie? O, kolejne żelazo. Dobra, jestem. Kurde. O kurde. Dobra, gdzie jest to żelazo? Ja się pytam. Aha. Ale jestem ślepy. Uuu. Ile tu tego żelaza jest. No nieźle. Naprawdę git. O, ty, Creepuś idzie. A, oni tam są. Dobra, zejdę trochę głębiej może. Bo już tu mi się być nie chce, szczerze wam powiem. Dobra, lecimy głębiej. O! O kurde. No to nieźle. Gdzie ja trafiłem? Żelazo. Jedno. Jedno żelazo. Jest coś jeszcze? Jaka kup... O! O nie. O nie, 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 nie. Wardena nie chcę na razie respić. Wardena na razie tu nie chcemy. No chodź, Creepuś, chodź. Chodź do tej lawusi, chodź. No chodź do lawy. <laughs> Ciekawe, czy się w ogóle przez tą wodę przetransportujesz. Nie no, daję radę, chodź. No, chodź bliżej. Chodź bliżej. <laughs> Ale super zabawa, be like. Dobra. Dobra, nara. O Boziu, o Bosiu, o Bosiu. Dobra, trochę to... Oddech. O, tam jest w ogóle żelazo. Gdzieś tam. Czekaj, gdzie to żelazo było? A, tutaj. O kurczę. I tam jeszcze żelazo jest, ale malutkie. Tam dwa są. O, tam w ogóle są. Dobra, ja tam lecę. Uuu. O. Dobra, lecę już szybciej, no bo tu jest przy ścianie. Siup. Jestem. Dobra, po proszę mi podać te żelazo. O, jest.
Dobra, co ogarniemy żelazne sety i ogólnie tulsy. Bo tego żelaza tyle tutaj mam z tej kopalni, że to... Tylko dwanaście? Ja mam trzydzieści jeden. A jeszcze widzę je- jedną grupkę żelaza. trzydzieści dwa, trzydzieści trzy. Jeszcze jedna grupka żelaza. Ile tu tego jest? Ja. Ze, ze szkieletem se nie, sobie nie umiesz poradzić? Jak, jak? No co, trzeba się orientować w terenie. Jumpscare. O, jeszcze kolejne żelazo. Ile tu tego żelaza jest w tej kopalni? Nie no, my będziemy bogaci od tego żelaza, nie? Naprawdę. Musimy sobie łóżka zrobić. O, ale to tam. Łóżka to jeszcze nie, żaden strach, to tam noc. Nocy się boisz? Nie no, to są chyba jakieś jaja. Tutaj wszędzie, wszędzie jest żelazo. Kurde, już mi się kilo kończy. Ja! Nie dobrze prze, nie dość, że przez szkieleta, to, to przez creepera? A mi serca. Ha? O co chodzi? Co, że ci miałeś mało serc? Ja. No bo... Nie wiem, o co ci chodzi, ale okej. Jeszcze tam gdzieś było oczywiście, że jest żela... żela. Chłopie, ty masz jakiś talent do ginienia przez, przez moby, nie? Ty masz talent. Normalnie do księgi Guinnessa trafisz. I, i ja pokażę, ja pokażę tam dla, dla nich y, nasz czat, to kurde, będziesz w księdze Guinnessa, nie? Mówię ci. No chyba, że ktoś cię pobił, choć wątpię w to. Ale wiadomo, kto się mówi, wszystko jest... Kurde, w życiu możliwe! Mam diamenty! Wiem, gdzie będą diamenty! Wiem, gdzie są diamenty, jak coś. Jak coś, to będę wiedział, gdzie są diamenty, żebyśmy mieli achievementy. Na razie widzę tutaj dwa z zewnątrz, ale to na początku musimy sobie wyrobić te... Yy, kilofy, nie? Sety też, ale na początku kilofy.
Bo tym kamiennym na pewno n- nie uda mi się, a zresztą, że mam, że mam już na czerwonym. Mam dwadzieścia użyć, chłopie. Dobra. Ile mobów? Dobra, chłopie. Ja muszę se zginąć na powierzchni. Dobra. No to ja do ciebie lecę poprzez zginięć przez lawę. Ale szybko. Yy, gdzie to było? O, tutaj jesteś, siema. Nawet do kopalni nie mogę dojść. <laughs> Ej, no! Kurde! Zombiak. Ej, kurde! Naprawdę ich tu dużo jest. Cho do bazy. Dobra, masz coś do przetopienia? No, zostaw! Postaw to! Postaw! Postaw ten piecyk! A. Okej. Eh. Eh. Masz jakieś patyki czy coś? Żeby... Albo w sumie ja mam dużo, dobra. Co mnie to? Niech się te żelazo przetapia już. Włóż, włóż swoje. O. Dobra, daj mi te patyki, zaraz zginę! Ła. Kurde. Chłopie, mam jedno serce, muszę sobie zjeść normalnie. Żreć muszę, żreć. Tutaj zróbmy takie wejście. Siup, o. Takie wejście. I dach zróbmy taki improwizoryczny dach, nie? Gdzie ziemią? Pół serca! Masz coś do jedzenia? Masz coś do jedzenia? Mam pół serca. Jupi. O, już sześć żelaza. Siedem. Dobra. Ej, dasz mi te patyki? Dasz mi te patyki? Dzięks. Trzymaj.
Dobra. To teraz będzie na mieczyk. Kurde, co jak... Na mieczyk, na mieczyk, nie. Dobra, mam mieczor. Teraz dla ciebie na mieczor. Siup. Dobra, trzymaj tu mieczor. Siekierę też ci dać? Żelazną? Dobra. W sumie sobie też zrobię. No to z- zrobię tak i robię tak. Trzymaj. I jeszcze dla mnie. I teraz będzie na sety, nie? Teraz już zrobię sety. Dwa patyki, jasne, że możesz, tylko poczekaj. Yy, już ci daję. Yy, chcieć dwa, dobra. Trzymaj. Teraz na sety, nie? Na sety. Dobra, to, to ja sobie już przełożę, żebym miał lepiej, tak? Siup, tutaj żelazo, żelazo, żelazo. Uff. Tutaj mogę mieć budulec. Dobra. Dobra. Dobra, widzowie, no to na razie będzie to na tyle. Przypalimy sobie w piecyku i już raczej skończymy grać, no bo to tylko tam poza odcinkiem przypalimy to wszystko, zrobimy sobie sety. I tyle, nie? I tyle. No. No to co? Razem z Gumisiem się z wami żegnamy. Pa, pa!